Hejka, przedstawię Wam moje postacie z Lego, o których prawdopodobnie będę nagrywać filmiki i od razu mówię, że to będą takie postacie. Niektóre będą wymyślone imiona, a niektóre, które mają naprawdę. Dobrze, zacznijmy od Emmy. Em, ona pochodzi z Japonii i lubi tańczyć i straszyć ludzi. Em, dobrze, druga osoba to jest Sara. Em, Dobrze, to ona pochodzi z Kanady i, yy, i ona bardzo lubi czytać książki. To jest Kaylee. Ym, ona pochodzi z Indii i jej pasją jest malowanie, tak jak widać już tutaj. To jest Marta, ona pochodzi z Niemiec i interesuje się graniem na pianinie i ogólnie muzyką. To jest Nana, ona pochodzi z... Również ona pochodzi z Indii i em, interesuje się przyrodą. To także tutaj są moje wszystkie postacie i prawdopodobnie już dzisiaj wstawię o nich filmik, jak się wyrobię, bo mam trochę dużo spraw. Ale em, no postaram się wrzucić filmik o nich. Także bye!